Moduły 24 Easy Audit do szacowania odpisów na zapasy i należności możesz wykorzystać m.in. do ustalania lub sprawdzania wartości odpisu na koniec danego okresu. Przed przystąpieniem do pracy z tym modułem przygotuj przynajmniej takie dokumenty księgowo-finansowe jak zestawienie obrotów i sald za okres bieżący, a w przypadku odpisu na zapasy dodatkowo przygotuj raport, który pokaże wartość zapasów zalegających dłużej niż rok. Z kolei w przypadku należności przygotuj raport, który pokaże wartość należności handlowych przeterminowanych dłużej niż jeden rok. Powyższe dwa raporty potrzebne będą przynajmniej na koniec roku bieżącego oraz roku poprzedniego. Na kolejno pojawiających się stronach wpisz dane, o które prosi serwis. W zależności od tego, jaki odpis będzie szacowany, będą to m.in. dane dotyczące struktury przeterminowania należności lub struktury zalegania zapasów, a także wybrane wartości zestawienia obrotów i sald. Dane liczbowe najlepiej wpisuj w tysiącach, aby maksymalnie uprościć proces liczenia. Taka dokładność w zupełności wystarczy do tego typu danych księgowych, które opierają się na szacunkach. Kiedy będziesz miał problem z ustaleniem, co wpisać, system podpowie, czego oczekuje. W trakcie uzupełniania danych odpowiadasz na kilka pytań. Twoja odpowiedź pozwoli nam poprowadzić Cię właściwym torem prosto do rozwiązania. Na końcu uzyskasz wyniki wyliczeń. Będzie to informacja na temat rozsądnej wartości odpisu. Jeżeli sprawdzasz odpis wyliczony przez Ciebie samodzielnie, to 24 Easy Audit oceni istotność ewentualnej różnicy. I jeśli ta różnica okaże się istotna, podpowie, gdzie szukać przyczyn. Możesz zachować i wydrukować lub skopiować na dysk wyniki swojej pracy. Zapisane wyniki obliczeń mogą przydać się w kolejnych okresach.